W ogóle tak, takie coś, że my w ogóle ten, na tym, w tym sezonie nie, nie, mogli, nie mogliśmy zrobić Withera. To jest takie dziwne trochę. Bo nikt nie miał grabieża praktycznie.
No ja miałem, ale ja tutaj na tym serwerze bardzo mało grałem, bo ja w sumie w tego.
Ja ci się pytałem, żebyś mi dał ten miecz, ale ty mówisz, że nie. <laughs> Czekaj.
Kurde. Sam se znajdź.
Ja mogę ci podarować moją elitrę.
No po co mi? Ja mam swoją.
<laughs> Dobra, oświetlę to trochę.
I to zenchantowaną.
Pu, pu, pu. Ja mam, ja mam dwie elitry na zenchantowanie mending i niezniszczalność. Daj w ogóle wyszedł. To robimy kiedy ten serwer?
Mhm. No ja sobie sam to zrobię.
Ile ten... Ej, jak ja chodzę z pochodnią, to mi się świeci.
Serio? A bo ty masz shadery.
No? Nie mam shaderów.
Masz shadery czy nie?
Teraz nie gram bez, teraz gram bez shaderów.
A to może masz moda na ten, czekaj, jak to się nazywa? Nie wiem, jak już się nazywa ten mod.
A chodzę i po, światło mam.
No w tym masz pewnie moda na ten, na, na to, że świeci się.
Odważ się.
się.
Nie, nie, nie zakładam żadnych modów. Ej, poczekaj, co bym zrobił, jakbym włączył teraz? Bo ja jak mam F... Bo ja gram no bez tego. Jak to się nazywało? Czekaj. A ja w ogóle nagrałam teraz serię Survivala na moim kanale, będę wrzucać. Nagrałem już siedem odcinków z tego na zapas.
Mhm.
Mam siedem odcinków. W ogóle niedawno nie wrzucałem na mój kanał odcinków. Dobra, to kiedy robimy tego spawna?
Ja sam sobie go zrobię, powtarzam ci to, roz... to już po raz dziesiąty.
Dobra. Do, dobra, to kiedy to zrobisz?
Nie wiem. Prawdopodobnie w momencie, w którym nikogo nie będzie na serwerze.
Może...
Bo w tym momencie jak, jak jedno I P cały czas działa, no to wiesz.
A na którym? No to ja im powiem, żeby wyszli z serwera.
To, a ty też będziesz musiał wyjść.
Okej? No dobra, wyjdę. Ja wszystko dla serwera zrobię, okej?
I tak mi się teraz tego nie chce robić.
A, a przynajmniej dzisiaj będzie ten serwer, albo w nocy po prostu. Zrobiłem no, nowy budynek.
Hmm. Ja tak w sumie mam pomysł.
Wieżowiec.
Hmm. Ale to bym musiał...
Co?
To bym musiał... No. Popytać się kogo trzeba.
E co? Tomek.
Nie, bo mam pomysł, żeby ten, żeby otworzyć bazę nasza, nie? Żebyście mogli się tam tepać i zobaczyć, jak to wygląda.
No. Ej, zrób tam rakietę.
Jaką rakietę? Po co rakietę? Co, co, co ty masz z tymi rakietami?
No bo jest taki, no taki...
Od momentu, w którym z-, zrobiłem bazę nasza, to pieprzysz mi co, co, ciągle o jakichś rakietach.
Ej, czemu? Ej, a kto mi zrobił te... No bo nasza to jest taki... Taka firma, która le leci statkami w kosmos.
Nie, to jest NASA.
NASA, no NASA. Ej, chodź do mnie, chodź do, do mnie, ci pokażę moją farmę żółwi. Ho, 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 ho.
A ty w ogóle podobno jakiś zamek tutaj budowałeś, co?
Nie wiem. Nie wiem, o co mi chodziło.
No coś mówiłeś mi, że... Mówisz, mówiłeś mi, że... A, to...
Wieżowiec.
Nie, zamek. Ten tam. To chyba o to ci chodziło.
No, nie wiem, patrz, co jest w tym zamku. To jest zamek Dzikiego Gonu. Ej, patrz, co tam jest w ogóle.
Nie wiem, no z tego co wiem, to...
Ej, Ej patrz, ale nie tutaj, chodź.
Upior-, upiory z Merchogu nie miały w zamku, ale dobra.
Ej, patrz, chodź, chodź do mnie.
Znaczy w sumie był ten, Tiernalia było. Ale to, to na pewno nie był zamek z lodu.
Ej, patrz. Patrz. Patrz, patrz, kto tu jest. On się nazywa Pan Kokos. Nie, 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 nie możesz pana Kokosa zabić.
A!
Nie możesz, nie, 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 ja też wpadłem.
<laughs> No żeż ty cholera jasna.
Nie. Ej, musimy czekać, aż się te jajka wyklubią.
Palę się, palę się i się spaliłem.
O nie. Czemu? Nie. Tomek dednął. Idę do wody.
Te.
Ej, już chyba ten. O, wykluwają się! Mam żółwiki! Wykluwają się!
Mhm.
Chodź zobaczyć. Dobra, Kill of Silk Touchem. Ej, moi, cho, chodź do mnie, czy, czy dla ciebie to są fajne warunki dla żółwi? To dla mnie tak. W ogóle villagerzy mi chyba już poznikali. No a jak? A jak inaczej? No a jak inaczej? Czemu by mieli poznikać?
<laughs>
Jak się długo nie kupuje villagera, to on znika, prawda?
Mm, no nie wiem. Dobra, yy... <laughs>
Co, co, co? <laughs> Co? My, my, my.
Ja zrobię, powiem ci...
Już tego spawna?
Na... Co? Nie, na spawnie zrobię teleport do bazy nasza, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, to rób. Ej, o kurde, Tomek jest na spektatorze.
Rosła. A, a. Tomek chce ziemniaczki, Tomek chce ziemniaczki. O, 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 o. O, o, o. O, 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 o. Mam strasznie dużo szkła, Tomek. Chcesz kupić ode mnie szkło?
Nie.
Dobra. Mam ponad osiem staków szkła. Dobra, jestem. Jak tam wam idzie?
Spoko. No już zrobione.
Już. Dobra, czekaj. Już idę. Sprawdzę, czy się żółwiki wyczuły. O. I szkło. Dobra, Minecraft. Ej, oni mają jakiegoś moda na kwadratowej masakrze, że oni mogą robić kill-off. To ma e, bieganie sześć.
Aha.
Jeszcze jedna noc i będę mieć gotowe. Skarb. Skarby.
Skarby?
No. Zagrajmy w Minecraft. Mam miliard ści i inny mam Braider. Już? Zrobiłeś teleport?
No.
A, za raz! Czekaj. Za raz! Dwa! Trzy! Papo, pi! Ładnie jest. To tylko mały pokoik taki? Poczekaj.
Co ty mi tu już w skrzyniach grzebiesz?
Patrz, po prostu co masz. Ładnie, ładnie. Powodzi ci się. Powodzi, powodzi. Czekaj, budki masz lepsze ode mnie? No. Czekaj. Czekaj, a ci, ci się te budki nie są potrzebne? Czy są? Są?
Jaki... Zostaw mi tam w, w skrzyniach wszystko.
Dobra. Budki. Portal na spawn, portal do bazy open.
Dobra, idę zwiedzać dalej. What the hell? O co tu chodzi dalej?
To jest mechanizm.
A tu? Coś stoi. O kurde. Gdzie to, gdzie to było? Tym, tymczasowy domek Huberta. To jest twój Hubert, Tomek?
Tak, to jest mój Hubert.
Gdzie to było? Jak to było strasznie dużo do... To było z tysiąc kratek od domu od Asi. Nie, blisko domku Asi. Prawie, prawie się zabiłem. Masz?
<laughs> No widziałem, jak tam lecisz, kurde.
No to było z tysiąc kratek od domku od Asi. Ja, a tą inną bazę, którą jeszcze, jeszcze tą inną jeszcze bazę, Tomek?
Ale co inną? Baza Moon? No baza Moon nie istnieje, ja jej, ja jej ostatecznie nie, nie zbudowałem.
Tą, no.
I właśnie planowałem tam...
To jest taka mała, ty masz taką małą bazę.
No. Planowałem też z- zrobić w, w tej bazie Moon księżyc i odebrać dług tam tego, Dawi- u Dawida, który mam.
Gdzie jest domek? Co to jest dług Dawida?
Yy, no dług. Nie wiesz, co to dług?
A co? No wiem, a, a co da... Ty, Dawid się zadłużył?
Nie, po prostu da, dałem mu zagadkę, pamiętasz?
No. I co?
No i w tym momencie... Yy, yy, w tym momencie on yy, musi mi oddać te rzeczy, nie?
No.
Które mu tam pożyczyłem. Yy,
No. Rzeczy, które mu pożyczyłeś, no. Czekaj. I on, to jest taka sk- skryta baza, że te, ja tego nie umiem znaleźć. Się już zgubiłem. O dobra, chyba, chyba się nie zgubiłem jeszcze. Bo ty tu po prostu byłeś. Nie. A co to?
yy,
To jakiś tunel, gdzie są pochodnie. Nie mamy z tym szans, nie mamy z tym szans. Herobrine, hi, Herobrine. A wy tam jesteście, dobra.
no.
Herobrine. Ja, ja was nie widzę waszych ników już. Ale bez wątpienia. Dobra. Ej, robimy fajerwerki, wysadzamy mój dom.
Ja ty sobie tam wysadzaj, jak chcesz.
Będziemy jeszcze grali na tym serwerze w ogóle?
No nie wiem, bo ja prawdopodobnie dzisiaj w nocy będę robić nowy, nie?
No. To tak, która odezwać się, która godzina do ciebie przynajmniej?
Co która? Jutro rano będzie.
O której godzinie?
Jutro rano myślę, że jak wejdziesz na serwer, to już będzie gotowy.
Uff. A tak jakby, a tak czwarta?
A co czwarta?
Szła, spawna się łatwo robi przecież. Ale dobra, to życzę ci miłego.
Spoko.
Do robienia. Dobra, to pa pa, pa pa.
Nara. No i słuchajcie, to by było na tyle z tego serwera. Ogólnie widzicie, tutaj jestem na, już na innym serwerze. Na, prawda, trzeciej edycji Zwariowanych Przygód. I generalnie jest, jest u mnie druga w nocy, nie? Jak to nagrywam. Nie wiem, jakoś tak założyłem, że ta druga edycja się tak dosyć szybko skończyła. Nie, nie wiem dlaczego. Naprawdę, na pierwszej edycji graliśmy znacznie dłużej. <clears throat> Nie wiem, od czego to zależało. No i też y, w tym momencie na trzeciej edycji wątpię, że odcinki będą się pojawi- pojawią się po takim długim czasie. Znaczy myślę, że za niedługo jak to oglądacie, no to po prostu yy, pojawi się pierwszy odcinek już z trzeciej edycji. Ale w tym momencie ja nawet nie wrzuciłem jeszcze pierwszego odcinka z drugiej edycji, także nie, nie wiem, nie wiem jak to totalnie, totalnie nie wiem jak to będzie wyglądało. No, także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.